Siera Bajera. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali o sposobach zapisu, sposobach prezentacji danych Excess trzy i B C D. I na wstępie zaznaczam, że tutaj jeżeli nie obejrzeliście poprzedniego odcinka, no to będziecie mieli problem ze zrozumieniem tego, dlatego że nie będę wszystkiego jeszcze raz tłumaczył. Mam nadzieję, że to będzie w miarę krótki odcinek, gdzie pokażę tylko zmiany pomiędzy poprzednim odcinkiem a tym, bo jakieś jednak są, ale to nadal będzie, fundamentem będzie wiedza z poprzedniego odcinka. I jak ja powiedziałem też przed chwilą, to jest sposób prezentacji danych. To nie do końca jest profesjonalna nazwa na to, ja to po prostu powiedziałem tak, żebyście zrozumieli, do czego to ma służyć, po co to jest. Może zaczniemy od Excess trzy. Przyjmijmy, że mamy jakiś x, no tutaj jest dwanaście przecinek trzy. No to jeżeli chcemy go zapisać jako liczbę właśnie dodatnią w nieważne w jakim systemie, czy w systemie modułowym, odwrotnym, czy dopełnieniowym, to robimy tak. Najpierw oczywiście zaznaczamy, że to jest liczba dodatnia, czyli zero, kropka. I teraz pojedyncze cyfry zapisujemy, czyli jest jedynka, dwójka i trójka. Czemu tutaj jest plus trzy? No właśnie dlatego, że Excess trzy to jest takie jakby przesunięcie, dodanie trzech jeszcze wartości, jakby trzech jedynek. Czyli to po prostu no, do naszej jedynki dodajemy trójkę, czyli będzie cztery. Tutaj w zapisie binarnym widać czwórka. Do dwójki piątkę, w zapisie binarnym mamy piątkę. Do trójki trójkę dodajemy, to będzie, to będzie szóstka. To mamy tutaj szóstkę. No a jak zapisać wartości ujemne? Otóż zapisujemy je tak. Tutaj mamy, prawda, nasz x na minusie, to x w sposobie odwrotnym to jest po prostu na razie to samo, co w wartości dodatniej. Nie? Przypisujemy, to jest jeden do jednego. I jeszcze trzeba jeden krok dalej zrobić. Za każdym razem to będzie jeden krok dalej. Trzeba zanegować naszą liczbę, czyli co to znaczy zanegować? No czyli jak jest zero, to wstawić jeden, jak jest jeden, wstawić zero. I tyle. No i tak, a dopełnieniowy, no to jak z poprzedniego odcinka wiecie, trzeba po prostu dodać jeden na koniec. Więc no tutaj to jest to samo co odwrotne. I tutaj jest jeszcze plus jeden, ten jeden w nawiasie w znaczeniu, że na ostatni bit. No i wychodzi takie coś. No, no to może zróbmy teraz jakieś zadanie. No i załóżmy, że mamy x taki, czyli dwadzieścia jeden przecinek trzy i y dwadzieścia trzy przecinek cztery. Mamy wykonać działanie x odjąć y w systemie dopełnieniowym, oczywiście w zapisie Excess trzy. No to co robimy? No oczywiście zamieniamy te liczby Dodając najpierw do każdej pojedynczej liczby trzy. A, zapomniałem. Yy, dlaczego są tutaj cztery bity? Już powiem. Dlatego, że największa możliwa liczba, taka pojedyncza, to jest dziewięć. I do zapisu dziewiątki potrzebujemy czterech bitów. Będzie, to by było jeden, zero, zero, jeden. To jest dziewiątka. To jest jakby największa liczba, jaką możemy uzyskać. Jeżeli tutaj będziemy mieli, nie wiem, powiedzmy dziewięćdziesiąt jeden, to oczywiście możemy zapisać dwanaście, ale chodzi o to, że ta podstawowa liczba to ma być dziewięć, dlatego cztery bity. No, a największa możliwa no to dwanaście, nie? To też na czterech bitach się da zapisać. No, dlate-, dlatego zapisujemy na czterech bitach, jeżeli ktoś był ciekawy. Ale dobra, wracamy do zadania. No to x wygląda tak, prawda? Nie zapisuję, że to jest zero kropka, bo to później w obliczeniach i tak jest nieważne. To się oblicza trochę dziwnie. I tutaj, no y, no to co? No to robimy krok po kroku to, co było wyżej, czyli robimy najpierw to samo, co z x-em, później odwracamy liczby, czy tam wprowadzamy negację i później po prostu dodajemy jeden na koniec. No dobrze, to jak to obliczyć teraz? No to najpierw po prostu robimy najzwyczajniejsze dodawanie, takie jak w poprzednim odcinku. Tylko tutaj się pojawia jedna dziwna rzecz, jakieś nawiasy kwadratowe. No to tutaj zaznaczam po prostu przeniesienie. Zaznaczyłem je w tak widoczny sposób, dlatego że one są bardzo ważne, zarówno w Excess trzy, jak i w B C D. No i jako że już mamy te liczby nasze dodane, to co, czy, czy to jest koniec? No nie. W zależności od tego, jakie jest przeniesienie, taką wprowadzamy korektę. Mamy tutaj o, o tyle fajną sytuację, że, kore-, że przeniesienie wynosi zero. Korekta dla przeniesienia zero wynosi jeden, jeden, zero, jeden. Jeżeli by było dopełnienie, jeżeli by było przeniesienie jeden, co w drugim przykładzie będzie, to trzeba by napisać zero, zero, jeden, jeden. Ale mamy tutaj fajną taką korektę, taką samą dla każdego, bo do każdej cyfry dodajemy tę korektę. No i akurat dla każdego jest taka sama, bo jest jeden, jeden, zero, jeden. I to jest korekta, jeszcze raz powtarzam, dla przeniesienia zero. No ale co dalej? No, w teorii można powiedzieć, że to tyle. Ale tak naprawdę nie do końca. Dlatego, że no jak to teraz odczytać? Jeżeli już to sobie zamieniliście w głowie, no to wiecie, że no nie do końca taki wynik powinien wyjść. Jak, jak to odczytać teraz? No to trzeba jeszcze raz zamienić te liczby. Tak, tak jak pisaliśmy Y, tak teraz trzeba zrobić, no tak jak tutaj o Y pisaliśmy, tak teraz trzeba zrobić z naszym całym wynikiem. Czyli nasz wynik tutaj, o, Negujemy. Później dodajemy jedynkę na ostatnim bicie. I teraz, żeby jakby pozbyć się tego excess trzy, bo w teorii to, to, to już tyle, ale żeby się pozbyć tego excess trzy, żeby to było tak powiedzmy na nasze, to odejmujemy od każdej tej pojedynczej cyfry trójkę. Czyli co to już? To mamy trójkę, to będzie zero, no na razie się zgadza. Tu mamy piątkę, to będzie dwójka. No na razie się zgadza, bo ma być dwa przecinek coś. I tutaj co mam? Mamy czwórkę? No to odejmujemy trójkę, to będzie jedynka. Jest trzy, yy, przepraszam, dwa przecinek jeden. Czy to się zgadza? Sprawdźmy, dwadzieścia jeden przecinek trzy. Oczywiście, że się zgadza, to jest jak najbardziej poprawne. No to kolejny przykład. No i teraz mamy tak, zapisać, mamy taki x, taki y, mamy do, wykonać działanie w systemie odwrotnym x odjąć y. No to zamieniamy x, zamieniamy y, no nic prostszego. To teraz jak się to oblicza? Otóż oblicza się to prawie tak samo jak poprzednio, z tym, że teraz mamy przeniesienie. Przeniesienie jeden dwa razy, czyli jak powiedziałem, korekta dla przeniesienia jeden to jest zero zero jeden jeden, a korekta dla przeniesienia zero to jest jeden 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 zero jeden. No i później obliczamy. Jeżeli ch-, chcecie, możecie to później przekonwertować, tak jak w zadaniu poprzednim. Zapomniałem niestety wspomnieć, niestety deadline mi się zbliża i nie będę tego jeszcze raz nagrywać. Po prostu tutaj powiem, że jeżeli ktoś jest uważny, ktoś to rozumie, to zobaczy, że, że tutaj zignorowałem przeniesienie, prawda? W naszym wyniku już po korekcie. Tutaj zignorowałem przeniesienie. Dlaczego? Dlatego, że nas obchodzi tylko to przeniesienie przed korektą. Jeżeli tutaj by było jeden, jak w przykładzie niżej, no to uznaję to przeniesienie. Ja je uznaję, prawda? To przeniesienie, to tutaj, te tutaj dwa są uznawane. Dlatego tutaj jeden i jeden daje jeden. Dlaczego? Bo jest jeszcze to przeniesienie. Tak naprawdę powinno, powinno dawać zero, ale przez to, że jest przeniesienie, daje jeden. Tak samo tutaj. zero plus jeden powinno dać jeden, ale jest jeszcze przeniesienie, daje zero. Aczkolwiek tutaj przeniesienie po korekcie ignoruję. Ok? Więc no to takie małe jakby wtrącenie, bo zapomniałem powiedzieć po prostu. No to przechodzimy teraz do kolejnego przykładu, tym razem z C B D. Przepraszam, tym razem z B C D. No ale najpierw, jak wygląda przekształcenie w B C D? No to mamy na przykład x dwanaście przecinek trzy, no to to dosłownie zapisujemy jeden, dwa i trzy. Pojedyncze cyfry. Nic się nie zmienia w liczbie, w liczbach dodatnich. Jeżeli natomiast chcecie zapisać liczbę ujemną, to niestety tutaj trzeba pewne rzeczy pozmieniać.
Jeżeli x jest na minusie, czyli mamy d- minus dwanaście przecinek trzy, no to dla systemu odwrotnego no przepisujemy jakby naszą liczbę dodatnią, ale teraz dodajemy korektę. Ona zawsze wygląda tak samo, czyli do każdej cyfry dodajemy zero, jeden, jeden, zero. Zawsze tak będzie wyglądać. No i dodajemy. I no, mamy wynik, nie? I ten nasz wynik po prostu negujemy. I to jest nasz, nasz, nasz x w systemie odwrotnym B C D. A jeżeli chcemy w systemie dopełnieniowym, no to po prostu negujemy i na końcu dodajemy jedynkę. No, to skoro już to wiemy, to przechodzimy do zadania. No i powiedzmy, że mamy takie właśnie równanie. No i co? No i zamieniamy x, zamieniamy y, czyli po prostu tutaj negujemy. Y, Tutaj, co? Tutaj dodajemy do siebie te liczby. Prawda? Powstaje takie coś. Jest przeniesienie zero. Czy to jest ważne? No w tym wypadku nie. W sensie przeniesienie na końcu zero suger-, sugeruje nam, że liczba jest po prostu ujemna. No ale dobra, teraz co? To, to, to niby nasz wynik, ale tak naprawdę to jeszcze nie koniec, bo trzeba wprowadzić korekty. Korekta wygląda tak samo jak w Y, czyli tak, tak samo jak po prostu w przekształceniu tych liczb, czyli po prostu trzeba dodać zero, jeden, jeden, zero. No, tak samo jak tutaj przekształcaliśmy, to było zero, jeden, jeden, zero. To ta, to, taką samą korektę trzeba dodać, ale tylko do cyfr, które są większe od dziewięciu. Jak będzie dziewięć, to nie. Ale jak będzie na przykład dziesięć, albo jak w tym wypadku dwanaście, albo to tutaj obok, to dodajemy naszą korektę. No i po dodaniu korekty otrzymujemy taki właśnie wynik. I widzimy, że nasz wynik powinien być trochę inny. No to jednak, no to w ogóle na zerze powinno być. Tego nie powinno być, powinny być tylko jakaś cyfra pojedyncza i przecinek. No dlatego, że teraz, jako że to nam wyszła liczba ujemna, jak powiedziałem, przeniesienie zero wskazuje na to, że liczba jest ujemna, to trzeba ją zamienić jeszcze raz. Tak samo jak w Excess trzy, jak nam wyszła liczba ujemna, to jakby zamienialiśmy, robiliśmy to samo co z Y. No tylko, że tam po prostu zamiast plus trzy było minus trzy. Tak teraz robimy to samo, tylko z naszym wynikiem w B C D. Czyli no mamy nasz po prostu wynik, dodajemy do niego korekty. No to wychodzi takie coś. No i później negujemy. I to już się zgadza, bo to jest ile? trzy przecinek siedem. Czy to się zgadza? To będzie trzy, trzy przecinek tam minus trzy przecinek sześć, minus trzy przecinek siedem. Zgadza się. Jest prawidłowy wynik. I teraz zróbmy ostatni już przykład, który będzie miał takie dane. No i ogólnie, jeśli chcecie, to oczywiście zawsze możecie zastopować filmik i sami po prostu to obliczyć, bo ja teraz po prostu pokażę, jak powinno się wykonać po prostu to działanie. Czy teraz x odjąć y, ale w systemie dopełnieniowym. No to otóż rozwiązanie powinno wyglądać tak. No już tutaj nawet dałem konwersję. I tutaj jedna ważna rzecz. Jeżeli to rozwiązywaliście, to mogliście na to wpaść. Wystarczyło zobaczyć, że jedna po prostu cyfra się nie zgadza. To takie po prostu na, sprawdza- na sprawdzenie, czy ogarniacie. Specjalnie nie mówiłem. Tutaj teraz ta jedynka, widzimy, jest, tutaj wprowadzam korektę, nie? Tutaj jest dziewiątka, to nie ma korekty, jak mówiłem. To jest większe od dziewiątki. Tutaj wprowadzam korekty. Ja tę korektę tutaj uznaję teraz. Jak w Excess trzy wszystko, co jest po korektach, całe, wszystkie przeniesienia ignorowałem. Tak tutaj po korekcie przeniesienia nadal są istotne. Dlatego tutaj, pomimo tego, że mam zero, to zapisuję tutaj jedynkę, bo przeniesienie jednak, pomimo tego, że po korekcie nadal nie straciło swojej wartości, nadal jest ważne. Ale to dało się łatwo zauważyć, wystarczyło po prostu obliczyć wszystko. Jeżeli wszystko się dobrze obliczyło, to widzimy, że no, ten jeden bit jest jakiś błędny. Więc mam nadzieję, że to zrozumieliście, ogarnęliście. Jeżeli jednak zdecydowaliście się sami liczyć, a jeżeli nie, po prostu czekaliście, aż wstawię rozwiązanie, no to proszę, teraz mówię. No i co? Tutaj jest konwersja, prawda, jest tam dwa przecinek pięć, czyli w sumie no to jest poprawny wynik, tak powinno być. I teraz co? No i w sumie, w sumie to tyle, no to do widzenia Państwu.